It starts with
One thing, I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing.
Czas rozpocząć rytuał i wezwać naszego pana. Co masz, Diego? Mam Jokera, nie masz szans, hahah, a co ty masz? Mam wrzoda, o kurwa. Hym hym. Strażnik, muszę się go pozbyć. A masz. Strażnik pokonany, reszta śpi, ruszam. Nikogo nie ma, idę ich uwolnić. Hej ty. O kurwa. Stój w imieniu prawa. Co? Nigdy, wypchaj się. Stoisz mi na drodze, a kto mi stoi, ten zginie. To było banalnie proste. Byli uwolnij nas, tu jesteśmy, a tak idę. Dzięki nareszcie.
Nie wymkniesz się nam.